PO-PSL nie było żadnej spójnej wizji dla górników z zamykanych kopalń, a protestujących brutalnie pacyfikowano. Konrad Wąż.
Bytom to pierwsze miasto na Śląsku, które w ramach przedwyborczej agitacji odwiedził przewodniczący Platformy Obywatelskiej Donald Tusk.
Jestem w stałym kontakcie, także no, w waszym... Dzień dobry.
Donald Tusk od razu wiedział, że to słowa skierowane do niego. Mieszkańcy Śląska doskonale pamiętają przecież skutki polityki rządów PO-PSL wobec ich regionu.
Już mam dość tej hipokryzji, tego kłamstwa, tej obłudy, tej perfidnej, parszywych kłamstw.
Stąd protesty przeciwko wizycie Tuska na Śląsku i wystawa o tym, jak w czasach rządów Platformy Obywatelskiej policja strzelała do manifestujących przed Jastrzębską Spółką Węglową górników.
Tam również miały być zamknięte zakłady pracy, ale tam protesty górników zakończyły się niestety salwami z broni gładkolufowej i rannymi.
Chodzi o wydarzenia z lutego 2015 roku, do dziś bagatelizowane przez lidera PO.
Nikt nie zginął, nikt nie był ranny, nikt do górników nie strzelał.
Tak te tragiczne wydarzenia wspomina przewodniczący Platformy Obywatelskiej, a tak poszkodowani wówczas górnicy.
Doznałem bardzo poważnego obrzęku mózgu i złamałem lewe podudzie, które musiało być operowane. Miałem drut śródszpikowy 31 cm.
Stąd pozew sądowy przeciwko Donaldowi Tuskowi złożony przez posła Prawa i Sprawiedliwości Grzegorza Matusiaka z żądaniem przeprosin dla górników rannych podczas tamtej brutalnej pacyfikacji i zadośćuczynienia na rzecz Fundacji Rodzin Górniczych.
Wzywam pana do tej pory. Proszę przeprosić górników, rannych górników. To nie byli chuligani, to nie byli kibole. Jeżeli pan jest w stanie przeprosić, jestem w stanie wycofać pozew.
Górnicy i mieszkańcy Śląska przypominają też, że koalicja PO-PSL w czasie swoich rządów nie zbudowała żadnej spójnej wizji, nie tylko dla sektora górnictwa, ale dla całego sektora energetycznego.
Prawda jest taka, że właściciel, czyli Ministerstwo Gospodarki, generalnie miało całe górnictwo przez 7 lat. Były pieniądze, żarli w ogóle, wiesz, pili lulki, palili, swoich ludzi obstawiali, swoich ludzi poobstawiali, zarabiali, wiesz, ile zarabiali, nie? I nagle pierdyknęło.
Tam był tylko jeden pomysł. Zamknąć potencjał, który jest na Śląsku, a górników zapraszamy na roboty do Niemiec.
Sytuacja zmieniła się wraz ze zmianą władzy. Pojawiły się inwestycje w infrastrukturę, a w grudniu ubiegłego roku ogłoszono największy transfer pieniędzy w historii Śląska. Województwo otrzyma ponad 5 miliardów euro wsparcia. Chcieliśmy zapytać o komentarz do tych faktów Donalda Tuska, ale na jego otwarte rzekomo spotkanie kolejny już raz nie wpuszczono dziennikarzy Telewizji Polskiej.
Telewizja Polska nie jest zaproszona?
Nie, nie jesteście Państwo zaproszeni. Dziękuję bardzo.
A to jest podobno spotkanie otwarte.
Nie wysłałam do Państwa zaproszenia.
Przypomnijmy, to zaproszenie z południa.
Otwarte spotkanie pana premiera Donalda Tuska.
Jest to spotkanie otwarte.
No więc możemy tutaj być.
Państwo nie.
Dla kogo to spotkanie jest otwarte?
Nie dla Państwa, dla dziennikarzy.
A dlaczego?
Zapraszamy tylko i wyłącznie dziennikarzy.
Czyli my nie jesteśmy dziennikarzami według pani?
Zapraszamy tylko i wyłącznie dziennikarzy.
Zgodnie z polskim prawem to, kto jest dziennikarzem, a kto nim nie jest, reguluje ustawa Prawo prasowe, a nie politycy. Donald Tusk kolejny już raz okazał więc pogardę nie tylko wobec widzów telewizji polskiej, ale też wobec obowiązującego w Polsce prawa. Konrad Wąż, Wiadomości.
A teraz najnowszy sondaż poparcia partii politycznych przygotowany przez CBOS. Prawo i Sprawiedliwość niezmiennie utrzymuje się na prowadzeniu. Spójrzmy na szczegóły. Na Zjednoczoną Prawicę swój głos chce oddać 38% badanych, to o 2 punkty procentowe więcej niż w ostatnim badaniu. Drugie miejsce Koalicja Obywatelska z wynikiem 18% i tu spadek o 4 punkty w porównaniu do poprzedniego sondażu. Trzecie i czwarte miejsce ex aequo Polska 2050 i Konfederacja po 6% i spadkiem o 1 punkt procentowy, a pozostałe ugrupowania znalazły się pod progiem wyborczym. Sondażową przewagę Prawa i Sprawiedliwości potwierdza badanie pracowni Social Changes. Zgodnie z nim na PiS swój głos chce oddać 38% badanych, na Koalicję Obywatelską 29%, na Lewicę 9%. Za podium Polska 2050 i Konfederacja po 7% i Polskie Stronnictwo Ludowe Koalicja Polska z wynikiem 5%. Pozostałe ugrupowania nie weszłyby do Sejmu. Dla wpolityce.pl ten sondaż ostatni był zrealizowany. Opozycja ma coraz więcej kłopotów wizerunkowych z zarzutami o korupcję musi się mierzyć prezydent Ostrowca Świętokrzyskiego. CBA opublikowało szokujące nagranie pokazujące, jak Jarosław Górczyński przyjmuje korzyść majątkową, która zdaniem prokuratury jest po prostu łapówką. Adrian Borecki.
Jarosław Górczyński, były poseł Polskiego Stronnictwa Ludowego, od 2014 roku prezydent Ostrowca Świętokrzyskiego z poparciem m.in. Platformy Obywatelskiej, PSL-u i Lewicy. Wkrótce może trafić do więzienia.
Jarosław G. został zatrzymany w miejscu pracy w ramach śledztwa dotyczącego przyjęcia korzyści majątkowej. Funkcjonariusze przeszukali miejsce zamieszkania zatrzymanego, Urząd Miejski oraz inne lokalizacje na terenie województwa świętokrzyskiego. W wyniku tych czynności zabezpieczono dokumenty i nośniki danych, które mogą mieć istotne znaczenie dowodowe.
CBA opublikowało szokujące nagranie, na którym widać, jak prezydent Ostrowca przyjmuje korzyść majątkową.
Jarku, dycha starczy?
Słuchaj, ja się nie narzucam. To